Odcinku zbieranie cukierków na Brookhaven RP. Bierzemy sobie hard poziom i jedziemy, pokażę wam nowość. W domkach jest nowość, więc jedziemy do domku. Let's go. I jedziemy sobie do domku. To jest tylko taka nowość. Wiecie, mała, niewielka. Na szczęście tu nikt nie mieszka, bo źle by było. Okej. Jedziemy tutaj za ten karton i tu jest safe i sekretny pokój. Dobra. Teraz wracamy do zbierania słodyczy. No jak się zrobi ciemno, to ja tego w ogóle nie znajdę. Więc to będzie strasznie niefajne, jak się zrobi ciemno. O, tu jest jeden. I jedziemy dalej. Ła! Tu mamy jeden. I jeszcze jestem ciekawy, czy tu nie ma. Tak, jest, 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 jest. Tylko mam problem z wjechaniem tu na rowerku. Let's go, let's go, let's go. Jestem. Teraz do szkółki. W szkole jest jeden tylko. Chyba. Jestem ciekawy, czy w tej dyni nie ma. Najpierw sobie weźmiemy te prostsze. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu Halloween, a przypnę wam serduszko. Okej. Teraz jedziemy po tej stronie. Tam też już widzę jedną. O, tu jest Candy. Candy jest też tutaj. I Candy. Jeszcze jedno będzie na dachu policji. Tutaj jest Candy ostatnie. Okej. Potem jest w basenie. Gdzie? Tutaj jest. Dobra. Na zjeżdżalni jest jedno. Później jest... Byliśmy już na przystanku autobusowym? Tak, byliśmy. Tu, jak byłem w więzieniu. Pamiętacie to? Okej. Tutaj. 13 na 25. Już niewiele nam zostało. Właściwie dużo nam zostało. Jedziemy tutaj. Za dom, za motel.
Tak, tu by już byliśmy, na lotnisku byliśmy. Nie, nie byliśmy. To dobrze, to tutaj mamy jeszcze jeden. Jeszcze tylko tak niewiele. A jestem ciekawy, czy tu nie ma. O, tu jest, tu jest, tu jest. Tutaj. I jeszcze tutaj. Teraz jedziemy do... Dokąd jeszcze je są? A, tak, ważne, na śniadanka. Znaczy, tak koło śniadanek, tam to się zmienia. Tutaj. Okej. Teraz pamiętam, że jeszcze było to... W szkole byliśmy. Aha! Dobra, do daycare'u. Może tu będzie. O, o. Nie. O, o. Nie, nie, wiem, gdzie jeszcze będzie. I to na bank. Byliśmy na dachu, okej. Byliśmy, ale nie byliśmy. A tu nie ma? A, to sobie zostawię na koniec. Teraz musimy koniecznie użyć tego statka powietrznego i lecieć na dach tego budynku, gdzie są opiekunki dla dzieci. Uuu, zium, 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 zium. Lecimy sobie i tutaj, okej. Let's go. Tutaj jest jedno na pewno. I teraz jeszcze pojedziemy sobie chyba do... W banku nie było, w dentyście też nie. A, tak, pamiętam, gdzie było. Nie, jednak nie. Dobra, nie poddajemy się, widzowie. Jedziemy szukać dalej. Tu na pewno będzie. To jest niemożliwe. No szkoda. Wyskakujemy sobie przez okno. I jedziemy na dalsze poszukiwania. Gdzie to może być? Niech to. To jakiś żart. A, tak, to nie byliśmy. Jest. Jest, jest. Oczywiście. No nie. Nie mówcie, że to koniec.
Teraz pójdziemy sprawdzić trochę dalej i dlatego sobie wezmę auto. Prędkość 100. I wiecie, pojedziemy trochę dalej niż Brookhaven. Poza granicę miasta. Dobra. No więc zostały nam już tylko 3. Z czego na pewno znajdę. W ostatnim odcinku mi to nie wyszło. To jest part drugi tamtego poprzedniego odcinka. Raczej tu podejrzewam, że może być. Wow, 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 wow. Proszę, nie teraz, auto. Nie wysiadaj mi. Wiem, wiem, wiem. Pojedziemy sobie na drony. Na drony. Sprawdzimy, czy tam jest. Oczywiście pamiętajmy o zamknięciu autka. I jedziemy na drony. Co jest? <laughs> Dobra, ej. Wiecie, widzowie, tak jest tam. Biegniemy sobie tutaj i teraz będziemy sprawdzać z wysoka. Czy może coś będzie. Wow, zium, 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 zium. Tu nie ma? Nie ma. Nie! No co to jest za żart? Nic tam nie kliknąłem. Co jest? Co ja ciągle klikam? Okej. Pójdę zobaczyć. Gdzie to może być? A, tak, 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 zapomnieliśmy o bardzo ważnej rzeczy. O galerii handlowej, no oczywiście. Ja tak patrzę z wysoka, to jest lepsze. Pum. I jedziemy tutaj. A tak, tu może być. Nie, nie, to szkoda. Ale nadal się nie poddajemy. Jeszcze tylko dwa zostały. Byliśmy w szpitalu? Tak. Teraz będzie, znaczy czas na szkołę. Tak, jestem ciekawy, czy tu nie będzie. Raczej tu będzie, podejrzewam. Bo w ostatnim odcinku miałam problem. Wiecie, jak to wyszło. Skończyłem na jechaniu. I może bym znalazł.
Tu niestety jest pusto. Okej. I dobra. Na pewno coś musiałam przegapić, bo w ostatnim odcinku znalazłem 24. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Byliśmy już na przystanku autobusowym? Mi się wydaje, że nie byliśmy. A nie, byliśmy, byliśmy. W basenie byliśmy. Też byliśmy. Tu może coś będzie. Idę zobaczyć. Bo jestem ciekawy. Nie. Zero. Czyli tu nie ma. W banku też byłem. I nie ma. Ojej. Dobra. Pójdziemy szukać. Tak, do szpitala. Okej. Nie, słyszałam gdzieś za rentgen. Ojej. Dobra, wyjeżdżamy sobie. Tu nie ma raczej. Nie! I to koniec. <laughs> Nie, nie, żartuję. Dobra, wychodzę. Jestem uszkodzony! Aaa! Tu może być? Nie. Dobra. Gdzie ja w ostatnim odcinku zgubiłem dwa? Bo to jeszcze jestem ciekawy. W ratuszu więcej nie było, z czego co pamiętam. A, dobra, może przy banku jeszcze jest coś. Ojej, przejechałem kogoś. Tutaj? Tak, do kościoła może pojedziemy, ale tam wątpię, żeby było, bo to jest miejsce takie, które nie bardzo <laughs> świętujemy Halloween, ale dobra. Alarm bankowy został uruchomiony. OMG. Dobra. Tutaj może będzie. Liczę na to oczywiście.
Aha. Czyli tak trzeba będzie szukać. No to widzowie jednak trochę potrwa niż myślałem. Trochę dłużej. Myślałem, że to zbierzemy tak 15 minut. A tu się okazuje, że potrzeba tak dużo, dużo więcej czasu. O, w ogóle nie słyszałam o tej tylnej hali. Może gdzieś w kinie jest. TV station. No niestety nie. Dobra. No i nie, to jakiś żart. To jest niemożliwe. Gdzie ja to mogłem przegapić? A tak, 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 oczywiście, jaki ja byłem niemądry. Cały czas tu na mnie czekało. Jak tu się wchodziło? Dobra, wiem, że dałbym radę tam wejść bez drabiny. Może tu jest? 24, jeszcze 25. Nie poddajemy się. Może się udać. Jeszcze nie koniec. Nigdy się nie poddajcie. Okej, tak jak ja. Szukamy dalej, to nic. Bierzemy sobie helikopter na przykład, ja sobie wezmę i będziemy szukać dalej. Okej. No właśnie, ja się obawiam, że tu może być. No nie ma. Jaki helikopter? I oni to nazywają helikopterem. To jest przecież statek kosmiczny UFO. Dobra, ale już to jest nieistotne teraz. Przeszukam dach tutaj. Spróbuję wylądować. Lądujemy. I robię lądowanie. Dobra, wylądowałem. Mam nadzieję, że uda mi się w tym odcinku zebrać 25. Okej, nieważne.
Okej. No widzowie, no przepraszam, ale muszę się poddać. Skończyłem już. Nie mogę znaleźć tych 25, ale myślę, że to będzie bardzo dobra podpowiedź. A nie wiem, jak wy sądzicie, ale pamiętajcie, jak uda wam się znaleźć 25, to napiszcie to w komentarzu. Może jeszcze uda mi się coś zrobić. Wow, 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 wow. A propos, to tu może jeszcze coś być. Zaraz kończę, niestety. O, a co to jest? A, to mój statek przecież. Wiem, pójdę jeszcze do szkoły szukać. No, niestety nie mogę się poddać. Okej, tu może będzie. In the halo, halo. Bed, red in. Jedziemy nad jeziorko sobie. No może uda mi się coś jeszcze tam wyszukać. Teraz mi się limit skończy. Ale podejrzewam, że łódka to będzie właśnie ten... Nie, w łódce pamiętam, że nie było. Ostatnio znalazłem, też miałam problem z tym ostatnim. Tu może nie ma. Tu też nie było. No to na tym skończymy nasze poszukiwania. Do widzenia.